Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Orędzie Boga Ojca dla całego świata. Odcinek 7. Nie wierzcie, że ja jestem tym strasznym starcem, jakiego ludzie przedstawiają na swych obrazach i w książkach. Nie, ja nie jestem ani młodszy, ani starszy od mojego Syna i mojego Ducha Świętego. Dlatego chciałbym, aby wszyscy, od dziecka do starca, nazywali mnie poufałym imieniem Ojca i Przyjaciela, ponieważ zawsze jestem z wami, staję się podobnym do was, aby was uczynić podobnymi do mnie. Jakże wielka byłaby moja radość, gdybym wiedział, że rodzice uczą dzieci wzywać mnie często imieniem Ojca, którym rzeczywiście jestem. Jakże pragnąłbym stwierdzić, że w tych młodych duszach wzbudzają ufność w pełni synowską miłość do mnie. Ja uczyniłem wszystko dla was, czy nie uczynicie tego dla mnie? Chciałbym zamieszkać w każdej rodzinie właśnie jako mojej, aby wszyscy mogli powiedzieć z przekonaniem: mamy Ojca, który jest nieskończenie dobry, niezmiernie bogaty i hojnie miłosierny. Myśli o nas i jest blisko nas. Patrzy na nas, On sam nas wspiera, da nam wszystko to, czego nam brakuje, jeżeli Go o to prosimy. Wszystkie Jego skarby są naszymi. Będziemy mieli wszystko, czego potrzebujemy. Ja jestem z wami właśnie dlatego, abyście mnie prosili o to, czego potrzebujecie. Proście, a otrzymacie. W mojej ojcowskiej dobroci dam wam wszystko, byle tylko wszyscy umieli poważać mnie jako prawdziwego ojca żyjącego pośród moich dzieci, jak to jest rzeczywiście. Pragnę jeszcze, aby każda rodzina miała obraz, który później dam poznać mojej córeczce. Pragnę, aby każda rodzina oddała się pod moją specjalną całkiem opiekę, aby mogła mnie łatwiej czcić. Wtedy rodzina codziennie będzie mnie Czyniła współuczestniczącym w jej potrzebach, w jej pracach, w jej trudach, w jej cierpieniach, w jej pragnieniach, a także w jej radościach, ponieważ ojciec musi znać wszystko, co dotyczy jego dzieci. Ja to oczywiście znam, ponieważ jestem tam, ale bardzo lubię prostotę. Umiem poddać się waszej sytuacji. Staję się małym z małymi, dorosłym z dorosłymi, starym ze starymi. Staję się podobny do nich, aby wszyscy zrozumieli to, co chcę im powiedzieć dla ich uświęcenia i dla mojej chwały. Czyż dowodu na to, co wam mówię, nie macie w moim Synu, który stał się mały i słaby jak wy? Czyż nie macie go jeszcze teraz, widząc mnie tutaj mówiącego do was? I z jakiego powodu nie potraficie zrozumieć, że wybrałem to po to, aby mówić do was biednego stworzenia? I czy teraz nie staję się podobnym do was? Popatrzcie, moją koronę złożyłem u moich stóp, świat położyłem na moim sercu. Pozostawiłem moją chwałę w niebie i przyszedłem tutaj, stając się wszystkim dla wszystkich. Ubogim z ubogimi, bogatym z bogatymi. Chcę chronić młodzież jak czuły ojciec. Tak wiele jest zła na świecie. Te biedne, niedoświadczone dusze dają się zwodzić pokusom grzechu, który stopniowo doprowadza je do całkowitej ruiny. O wy, którzy szczególnie potrzebujecie kogoś, kto by się wami opiekował w życiu, abyście mogli unikać zła, przyjdźcie do mnie. Jestem Ojcem, który was kocha bardziej niż jakiekolwiek inne stworzenie będzie was kiedykolwiek kochało. Chrońcie się blisko mnie, zawierzcie mi wasze myśli i wasze pragnienia. Ja będę was czule miłował, dam wam łaski na czas obecny i będę błogosławił waszą przyszłość. Bądźcie pewni, że nie zapomnę po 15 lub 25 latach, iż was stworzyłem. Przyjdźcie, widzę, że bardzo potrzebujecie Ojca, łagodnego i nieskończenie dobrego jak ja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.